Jeśli rozliczenie kosztów zostało wprowadzone poprawnie i zapisane w systemie, to można przystąpić do naliczania korekty. Przykładowe naliczenie korekty rozliczenia kosztów wygląda następująco. I opcjonalnie, tak jak powtarzam w kółko, jest to czynność opcjonalna, czyli niewymagana de facto przez ten podręcznik, aczkolwiek zalecamy odświeżanie, więc wciskamy Ctrl plus R, żeby odświeżyć pamięć podręczną okna. Następnie z drzewa struktury w zakładce Zasoby wybieramy nieruchomość, w której będziemy naliczali rozliczenie. Przechodzimy do modułu Administracja. Na pasku przycisków wybieramy rozliczenia. Sprawdzamy, czy na liście rozliczenie kursor znajduje się na pozycji bieżące. I z dostępnego teraz menu obciążenia wybierzemy pozycję korekty RL plus RK. Skrót klawiszowy OK. I tak została automatycznie wyliczona korekta i pozycje zostały wyświetlone tutaj w ramce informacyjnej. A widzimy. I możemy teraz zobaczyć, jak wygląda wydruk takiego rozliczenia. W tym celu wybieramy funkcję wydruki, to jest skrót klawiszowy FW. Otworzy się okno dialogowe funkcji wydruków. Przechodzimy do zakładki Osoby i podwójnym kliknięciem wybieramy wydruk naliczenia. Można też użyć klawisza spacji. Ten wydruk od razu się tutaj doda do ramki kompozycji wydruku po prawej stronie. I tak właśnie tutaj w polu miesiąc wybieramy rozliczenie bieżące. Oczywiście to jest ostatnio wybrane. No, sprawdzamy, jeżeli wszystkie pozostałe ustawienia są poprawne, to przechodzimy do przycisku podgląd wydruku. Można użyć oczywiście klawisza F12 i przesyłany plik to jest najczęściej właśnie plik PDF. Możemy otworzyć i przejrzeć.
I widzimy tutaj zostało właśnie wykonane rozliczenie kosztów. Teraz to zamknę. To również. No i teraz jeżeli coś było nie tak, bądź stwierdzamy, że chcemy jednak usunąć to rozliczenie, to oczywiście możemy w podobny sposób, używając właśnie menu obciążenia, usunąć tą korektę, skrót klawiszowy OU. No i nie jest ona już widoczna. My oczywiście później będziemy księgować, bo wygląda na to, że wszystko jest ok z tą korektą, więc sobie ją naliczymy. O, tak żeby była tutaj widoczna przy rozliczeniach bieżących.